No, to dzisiaj będzie taki odcinek typu nie ma sensu oglądać, bo nie ma nic ciekawego, nie? Powiedzmy, nic ciekawego. Ale jeżeli chcecie zobaczyć samochód, który mimo dwudziestu lat trzyma się perfekcyjnie, jest w super stanie, jest dla dziadka, to warto, żebyście sobie chociaż oczkami musnęli i zobaczyli, jaka motoryzacja była dwadzieścia lat temu i samochód, który zaraz zobaczycie. Tutaj jakiś obścieruch Passat, ale nie o tym. Zobaczcie, ten samochód chciałem wam bardzo dawno już pokazać. Samochód, który dostarcza mi bardzo wielu pozytywnych emocji. A jak możecie się domyślać, to jest Toyota i COROLLA. Bardzo stara COROLLA, bo to jest COROLLA z dwutysięcznego roku. I słuchajcie, no powiecie, no dwadzieścia lat, no i zgnita. No nie, obdrapana trochę. No to jakieś, wiecie, parkingówki, nie parkingówki, ale zrobimy sobie dzisiaj taki tak zwany przegląd pozakupowy takiego samochodu i zobaczycie, że takie samochody cały czas potrafią cieszyć i nie są zgnite. No i teraz uwaga, bo cała magia tego samochodu dwudziestoletniego mieści się tu. Jedni uwierzą, drudzy nie uwierzą, nie powiem, bo to auto znam już bardzo długo, co najmniej dziesięć lat. Jak je widziałem pierwszy raz, to tu zamiast siódemki była trójka. I zobaczcie, no COROLLA, nic specjalnego. Poduszka powietrzna, dwutysięczny rok. Jedna, jedna. Szyby na korbę, chromowane klameczki. Tu taki jest mankament, nie? Ale to te większość tych Corolli niestety ma ten problem. Spójrzcie, jak wygląda gałka zmiany biegów. Czy dalibyście wiarę, że tak wyglądała gałka w dwutysięcznym roku? Że tak wygląda generalnie gałka zmiany biegów w Toyocie? Spójrzcie. Niepowyłamywane żadne zawiasiki. Kaseta z latynoskim disco. Abba Gold. Hmm. I kaseciak. To jest coś pięknego. Przełączniczki typowo japońskie. Radyjko wmontowane. To jest klasa. Zobaczcie, klasa. No wiadomo, surowy wóz, ale niczym nie zmęczony w środku. Niczym, praktycznie niczym. Zobaczcie pasy. To jest coś, smaczek. Polska. Atlas drogowy spiona razem z samochodem, bo nie ma tutaj nic dookoła Warszawy. Czyli to musiało być bardzo, bardzo dawno.
Wracając jeszcze do wnętrza, gąbeczki. Gąbeczki do <laughs> wycierania tej przedniej szyby, bo paruje. No po prostu coś pięknego, coś pięknego. Teraz znajdę kluczyki i zobaczymy, jak ona odpali. Ale to jest Toyota, ona się, to Toyoty się nie psują. Tu jest do mojej, tu jest do tej. Jakaś Skoda. Uwaga. Czekaj. O! Tu muszę fajerkę. Blokadka zadziałała. Auto było serwisowane. O, dwa głośniczki. Muzyka elegancko gra. Auto było serwisowane do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w autoryzowanym serwisie. A tak wygląda pod maską. No troszeczkę ukurzone, no ale swoje lata ma, wiadomo. Niestety bez klimatyzacji. Jak widzicie, jest puste miejsce. Japoński W I N J T J T i Castrol, który rekomendował oleje w tamtych latach do tego samochodu. A skąd wiemy, że ona jest kraj, salon Polska? Bo w tamtych latach potrzebna była taka naklejka homologacyjna do tego samochodu. Zaraz zobaczymy sobie ten samochód od spodu, czy te wasze Toyoty, jak mówicie, w porównaniu do tamtych samochodów są zardzewiałe, czy też nie. Coś, co jeszcze było bardzo częste w latach dwutysięcznych, czyli zderzaki nie pod kolor nadwozia. To oczywiście było za dopłatą. Teraz to jest wiadomo, w standardzie. Powiecie, że zabrakło na pomalowanie tego zderzaka. No nie, bo jest akcesoryjna końcówka wydechowa do tego samochodu. Specjalnie czekana. W ogóle to auto, jak było zamawiane, to osoba, która zamawiała ten samochód, czekała na niego specjalnie trzy miesiące. Powiedziała, że japoński W I N to jest ten lepszy samochód. Wjeżdżamy. Dobra, mocarna jednostka jeden cztery V V V V V V V V T I. Taka jest jednostka bardzo mocarna. Widzicie? Nagarów trochę tak, no nie bardzo. Nie bardzo. Dzisiaj będzie, będą światła, płyny, filtr kabiny. No i świece. Ale zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Oryginalny paseczek. Uuu.
U, trzeba go będzie wymienić już w końcu. Chociaż z drugiej strony przy, ta, przy tych przebiegach, co to auto robi, to myślę, wystarczy na następne najbliższe pięć lat. Płyn hamulcowy. Jeszcze taka karteczka ładna tutaj. Sprawdzimy sobie, jak wygląda. No taki brudnawy troszeczkę. Dołożona instalacja do alarmu. Spójrzcie. Tam jak wygląda. Czy, czy w ogóle te, to auto będzie miało jakieś... Nie mówię o wyciekach. Będziemy sprawdzali, czy ma jakieś mikro zapocenia. Oczywiście to auto już jest wyposażone w wspomaganie. We wspomaganie. Śmierdzi normalnie, jak każde jedno. Dwudziestoletnie, bo tych rzeczy zazwyczaj nikt nie wymienia. Płyn do chłodnic w układzie sobie chłodzenia sprawdzimy teraz. Czy jest? Jest. Toyota, z tego co kojarzę, rekomenduje wymianę takiego płynu chłodzącego bodajże dwieście tysięcy i dziesięć lat. W zależności co nastąpi pierwsze. Ach. Lampy. Spójrzcie, nic nie pomatowiałe. Nic. Piękny znaczek. No, no brak tak jakby skazy. Na razie tutaj pod kom- w komorze silnika, o, oprócz tu liści, które się tam będzie trzeba wygarnąć, oprócz tutaj tego mm, paska osprzętu, nie widzę większych usterek. Także jedziemy teraz w górę i zobaczymy, w jakim stanie jest podwozie. Kółeczka kręcą się ledwo, lekko, nie ledwo, lekko. Spójrzcie, jak wygląda tarcza. Nie będę zdejmował tego koła, bo nie ma sensu. Made in Poland, czyli coś, co bardzo lubię. Dębica Nawigator. Opony z roku pańskiego siedemnastego. Zobaczcie, leciutko, minimalnie. Nalocik korozji na kielichu amortyzatora. Odbój, osłona, wszystko jest. Zobaczcie, nawet jeszcze widać tutaj złotko. Nadkola w pięknym stanie. Tutaj też nie widać żadnego defektu. Luzów brak. Zresztą po co ja to robię? Przecież to wiadomo, że tutaj nie będzie żadnych usterek i defektów, tak? No, tutaj z tyłu troszeczkę gorzej, wiadomo, ale sprawdzimy sobie od razu, już jak jesteśmy w tym punkcie, coś, co w Toyotach lubi gnić. Czyli tutaj te Podproża, nadproża czy coś. No, nie ma nic. Tu coś widać? Nie, nic nie ma. Nic nie ma. No i co teraz powiecie? Auto, które ma normalnie progi nienaruszone niczym. To jest samochód elegancki. Jedziemy do góry dalej. Zaczniemy sobie tutaj osłonki. Wszystko jest na miejscu. Nawet te nakręty, te śruby nie są bardzo skorodowane. Zobaczmy sobie tutaj, jak to wygląda. Wszystko jest. Wszystko jest. siedemdziesiąt tysięcy klocka pół. Przewody hamulcowe dwadzieścia lat. No należałoby je tak na dobrą sprawę wymienić już po prostu z tak zwanego urzędu. Czy tu są jakieś zapocenia? Zapoceń brak. Przechodzimy tu. Czy tu są jakieś zapocenia? Zapoceń brak. To to ja, tą kropelkę. Chłodnica cała. Z jednej, z drugiej strony. Płyn w zbiorniku jest. W zbiorniczku wyrównawczym. Spójrzcie, leciutki nalocik. Do dwadzieścia lat! Tak wyglądają samochody po dwóch, trzech niekiedy. Tuleje wahaczy. Nawet nie bardzo chcą być sparciałe. Katalizator, już dwie sondy. Oryginalne. Tłumik Toyota. I spójrzcie. Tu odpada. Parę lat temu namówiłem na kompleksowe zabezpieczenie tego podwozia właściciela i się na całe szczęście posłuchał, bo w przyszłości będę planował odkupić to auto. Tu nalocik. Na, oczywiście jak będzie chciał sprzedać, bo to też nigdy nie wiadomo. Zobaczcie, typowe miejsca dla takiego samochodu. Nic, nic. O, to co mówiłem wcześniej. Końcówka wydechu. Oryginale z Toyota, akcesoryjna, zamawiana specjalnie. No, jak na auto, no raz, że z takim przebiegiem i z takimi latami, nie ma żadnych zastrzeżeń. Było ostatnio na badaniu technicznym, przeszło bez najmniejszego problemu. To jest samochód z tych, panie, to ja go chętnie odkupię. No i tak się dzieje z tym autem.